Wagnerianus. Szorstkowiec niewątpliwie. Może jest to odrębny gatunek, jak uważano do tej pory, Trachycarpus wagnerianus, a może jedynie kultywar szorstkowca Trachycarpus fortunei. W każdym razie palma pochodząca z Azji, odporna na chłód, do Europy trafiła pod koniec dziewiętnastego wieku z Japonii. Istnieje też odmiana, która występowała w Korei, czy też uznawana była za taką koreańską, właśnie krótka o kompaktowych liściach. I do tej pory trudno nakreślić taki jednoznaczny portret Wagnerianusa. Bez wątpienia łatwo go odróżnić od zwykłego Fortunei, ale rzecz w tym, że sam Wagnerianus również ma niejedno oblicze. Najczęściej znamy tego o właśnie krótkich liściach, ale też podobno są takie bardziej rozłożyste. Mam tu okazję, by pokazać Wagnerianusa po lekkim mrozie, minus sześć, jaki wystąpił dzisiaj w nocy, trochę przypruszonego śniegiem. Minęły dwa dni i zmiana sytuacji. Spadł mokry śnieg, najpierw suchy, teraz zrobił się mokry, bo jest Wigilia i odwilż. Jak widać, całkiem um, spora pokrywa, jak na taki liść. Liście Wagnerianusa obwieszają się właśnie w ten sposób, jak tutaj widać, natomiast same promienie liści nie załamują się. Lepiej oczywiście chronić, czy też zakrywać przed zimą te, te palmy, żeby unikać takiego zdeformowania liści, ale przez te tyle lat nie zauważyłem, żeby jakoś wybitnie traciły na urodzie pod tym względem. Możecie obejrzeć filmik z dwa tysiące osiemnastego roku, na którym pokazuję właśnie otrzepywanie liści z tego Wagnerianusa. Od tej pory Urósły o dobre pół metra, przybyło też liści. Nie jest to jeszcze taka, taka, tak szeroko rozłożone blaszki jak na normalnej temperaturze plusowej w słońcu, ale już widać, że są one takie szersze, a nie wąsko poskładane jak na poprzednich ujęciach, kiedy pomrozione się zwijają, tak jak u, u wszystkich palm, chroniąc się przed mrozem i tracąc, tracąc wilgoć. Dzisiaj to wszystko stopnieje, bo ma być odwilż, ma być plus trzy stopnie, a potem kolejna noc, właściwie dwie noce będą mroźne i zobaczymy, co wtedy będzie się działo. dwudziestego piątego grudnia na poprzednim ujęciu pokazałem odwilż, która miała miejsce dnia poprzedniego, niecałe dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Śnieg stopniał, potem e, było aż do północy, było minus dwa, w nocy minus sześć, minus siedem, minus dziewięć, nad rankiem na krótko pokazało minus dziesięć. Jeszcze dwie noce, kiedy może być potencjalnie duży mróz. I widać na tym, jak ta palma wygląda inaczej w zależności od tego, jaka jest temperatura, czy świeci słońce. Na suchym mrozie liście będą szare, zwinięte. Gdy tylko wyjdzie słońce, zacznie się pojawiać soczysta zieleń. Zobaczymy, czy tak, te mieniące się kropki to jednak lód. Mimo słońca woda nadal zamarznięta. Palma nadal nieokryta i w czasie świąt ich, jej na pewno nie okryję, natomiast zamierzam to zrobić w dalszej części, bo grudzień, a jeszcze przed nami sporo zimy. Dla zobrazowania krajobraz w tej chwili wygląda tak.
Wagnerianus nieco przypłaszczony, ale nadal żywy i zielony. Liści jest czterdzieści kilka do pięćdziesięciu. Dwa zaschły, więc będą do wycięcia. I taką palmę bardzo łatwo jest okryć, jak już się zacznie to robić. Związać liście, powstanie słup, wpleść wąż, nałożyć cztery pięć worki, worków z agrowłókniny, ewentualnie coś jeszcze przy ziemi i czapeczkę na górę i gotowe. U Wagnerianusa jest więcej tego włosia na pniu. Można go wręcz uczesać, wyszczotkować. dwudziestego szóstego grudnia to była kolejna mroźna noc, tym razem już na większości, większości całego kraju. U mnie spadło do minus trzynaście przecinek sześć i w tej chwili o dziewiątej rano te minus trzynaście nadal się utrzymuje. Mówią, że Wagnerianus, no często tak się podaje, że Wagnerianus jest mniej odporny na mróz od szostkowca Fortunei, ale trudno właściwie powiedzieć, na czym miałoby to polegać i z czego wynikać. Jedynie może z tego, że liście wydają się takie trochę bardziej soczyste, trochę grubsze niż u Fortunei, czyli jakby zawierały trochę więcej wody, soków. Dla mnie są to mniej więcej te same wartości. Jeszcze jedna noc i temperatury wrócą na plus. W wielu regionach u kolegów było minus dziewiętnaście, minus siedemnaście, różne te temperatury. Powietrze jest bardzo przyjemne. Słychać dzwony. Ten Wagnerianus rośnie u mnie od dwa tysiące dziewiątego roku. To był taki, to było drugie moje podejście do palm. Posadziłem wówczas w rządku. Tak jak tutaj widać po prawej, raz, dwa, trzy, cztery. Była to taka dosyć ostra zima i właśnie też była to niedziela w styczniu dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy na termometrze temperatura spadła do minus dwudziestu trzech stopni i była to najniższa temperatura nawet do tej pory, odkąd zajmuję się roślinami egzotycznymi.
To był czas, kiedy moja druga zima z palmami, czas, kiedy nie używałem jeszcze osłon aktywnych. Wszystkie te palmy miały około metra wysokości, już całkiem ładne kilka liści. Osłoniłem je słomą, do tego kilka warstw agrowłókniny. Na te temperatury niestety nie wystarczyło, to palmy nie miały wykształconego takiego grubego pnia, no było to takie dwadzieścia centymetrów włosia, ale nie prawdziwego pnia. No i większość tych palm padła. Przeżyła za to ta jedna. W tej chwili rośnie więc w gruncie od mniej więcej połowy roku dwa tysiące dziewiątego, a mamy grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także tych zim ma już za sobą kilkanaście. No i właściwie to pierwszy raz, kiedy naraziłem ją znowu na takie jakieś temperatury minus czternaście, to nie jest ani dużo, ani mało. Na krótki czas da palma, da z nim sobie radę. A regenerowała się przez kilka lat. Na szczęście dosyć szybko wypuściła nowy liść. Miałem jeszcze jedną palmę, która też doznała tych samych warunków. No i ona była mniejsza, malutka, taka dwudziestocentymetrowa i do tej pory jest całkiem mała. Przyjąwszy, że ma mniej więcej metr pięćdziesiąt pnia, rośnie około piętnastu centymetrów rocznie. Znaczy, trudno to tak dokładnie podzielić, kiedy, którego roku. Na początku nie miała tego pnia, potem zaczął on się pojawiać. No i tak teraz dopiero od pięciu lat mniej więcej ta palma rośnie całkiem mocno. Jak już wspominałem, wagnerianusy są takie kompaktowe, także pod wieloma względami pasują do naszych ogrodów. Są, po pierwsze, nie zajmują dużo miejsca, na przykład w porównaniu z tym moim hybrydą, który ma znacznie bardziej rozłożone liście. Są takie bardzo ozdobne, właśnie dzięki temu, że te liście się nie łamią, te blaszki liściowe się nie przełamują. Łatwiejsze do okrycia niż duże palmy, nie rosną też aż tak wysoko, przynajmniej w tej chwili jeszcze nie mamy w Polsce zbyt wielu wagnerianusów o dużej wysokości. Nawet w skali, w skali Europy rzadko się spotyka takie wielometrowe osobniki. Widziałem zdjęcia francuskich wagnerianusów, które wyglądają naprawdę znakomicie i mają około czterech metrów pnia. No to już taka palma w ogóle też zaczyna być No inne robi wrażenie właśnie dzięki tej swojej wysokości. Ta korona liści wówczas jest wysoko i wydaje mi się, że nawet takie wagnerianusy wysokie są nawet jeszcze bardziej zdobne niż, niż ten tutaj, który ma, no gdyby te liście postawić do góry, tak jak już mówiłem, znacznie ponad dwa metry, tak do około dwóch i pół metra wysokości. Najniższe liście wyrastają mniej więcej w połowie wysokości pnia, także mają już około sześciu lat, myślę. Są już nieco sfatygowane, trochę mają grzyba, trochę zaczynają zasychać. I tutaj na przykład te przede mną są jeszcze zielone, a jednocześnie na mniej więcej tym samym poziomie te dwa liście w głębi są już zaschnięte i one zaschły w naturalny sposób, więc kolej będzie na te liście tutaj przede mną. Najprawdopodobniej pozwolę, by te liście sobie rosły, zasychały w swoim rytmie, dopóki są zielone, niech sobie rosną, a później zostawię mniej więcej półtora metra gołego pnia, czyli tutaj by się kończył, na tej wysokości kończyłby się pień. Powyżej będą już spódniczka suchych liści i do góry zielona kula liści. Tak to sobie wyobrażam za jakieś pięć, może dziesięć lat. Oczywiście <laughs> to, jak już kilka razy mówiłem, nie marzę o tym, żeby mieć pięć dziesięć lat więcej. Także spokojnie, ta palma w tej chwili już i tak dobrze wygląda, więc nie muszę mocno wybiegać w, w przyszłość, ale jednocześnie potrafię spojrzeć te ponad dziesięć lat wstecz, jak ona tutaj rośnie, więc no dziesięć minus w jedną stronę, plus dziesięć w drugą stronę. Łatwo sobie jakoś tam w wyobraźni dodać, jak to może wyglądać za jakiś czas. dwudziestego siódmego grudnia, poniedziałek, po świętach. To była najzimniejsza noc. Cały czas trzymało minus czternaście, więc taka temperatura, która mogła już coś trwalszego zostawić na liściach. Minus trzynaście przecinek sześćdziesiąt sześć, dokładny termometr.
Za ten długi czas oddziaływania mrozu na pewno będą po tym ślady. Tutaj widać nakłucia. <clears throat> Ale na szczęście powinienem uniknąć defoliacji, o tym się przekonam za kilka dni. Teraz czekam na odwilż i na dalsze przygody z zimą. Nie, to nie inna pora roku. Minęło kilka dni. Dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia. Diametralna zmiana warunków. Jeszcze w poniedziałek było minus czternaście, dzisiaj jest plus dziesięć. Tym razem na liściach gromadzi się woda. Jeżeli, by, jeżeli można w czymś pomóc Wagnerianusowi w trakcie sezonu wzrostu latem, to właśnie dostarczając mu sporo wody, gdyż jest on bardziej wrażliwy na przesuszenia niż Fortunei. Jeżeli ma sucho, długotrwale, wolniej rośnie i końcówki zasychają. Trochę to jak tutaj, ale w jeszcze bardziej wyraźny sposób. Do tego nawóz i powoli, powoli taki Wagnerianus sobie rośnie. Wagnerianus jest droższy i mniej go na rynku niż klasycznego Fortunei. Ten ostatni stał się taką palmą śmieciową, dostępny w każdej wysokości, grubości, często bez korzeni, często bez liści, chudy pień, wszystko się chwieje. Niestety jest tego bardzo dużo, natomiast Wagnerianus jakby tego losu właśnie uniknął i na ogół kupujemy palmy, które mają ładne liście, taki około pięćdziesięciocentymetrowy do półtora metra pień.
Ogólnie jest to palma, która ma wiele zalet. Odporna na chłody, na mrozy, jak widać znosi znaczące zmiany temperatury. Nie zajmuje wiele miejsca, jednocześnie wcale nie jest taka mała. Rośnie przyzwoicie, wygląda przepięknie. Mnóstwo, mnóstwo zalet. Moim zdaniem bardzo dobra palma do ogrodu. Wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia. Cześć!